Cześć, z tej strony Mytrazan. Dziś zanurzymy się w mroczny świat Faerunu, by odkryć historię jednej z najbardziej przerażających postaci zapomnianych krain. Daurgothotha, znanego również jako nadciągająca zagłada, ten legendarny Drakolicz to prawdziwa potęga, której mroczne uczynki i magiczne eksperymenty wywarły niezatarte piętno w historii magii Faerunu. Przygotujcie się na ekscytującą podróż do serca nieumarłej potęgi. Zatem, jak wyglądał ów smok? Wyobraźcie sobie czarnego smoka, którego same oczy zdają się przepełnione starożytną złośliwością i wiedzą. Tak wyglądał Daurgothoth przed swoją przemianą. Jego łuski były ciemniejsze niż najczarniejsza noc, a jego obecność budziła prawdziwe przerażenie. Ale to dopiero początek. Po przemianie w Drakolicza jego wygląd stał się jeszcze bardziej makabryczny. Jego ciało zmieniło się w wyschnięty skórzasty wrak, a oczy wyłupiaste i pomarszczone zdawały się wpatrywać w wieczną śmierć. Skoro wiemy już co nieco, jak pan Zagłady wyglądał, powiedzmy sobie, gdzie znalazł swe leże. Daurgothoth znalazł swoje legowisko w opustoszałym mieście gnomów Dol Bunde, na północny wschód od Waterdeep. To miejsce było idealne, odosobnione, tajemnicze i niezwykle trudne do zdobycia. Jego legowisko przypominało labirynt pełen pułapek i nieumarłych stworzeń, które czekały w ukryciu na poszukiwaczy przygód. W jego podziemiach nie brakowało również wężowatych kończyn i kościastych ogonów, które broniły jego skarbów i magicznych laboratoriów. Jego główna komnata, ogromna jaskinia wypalona i wygięta przez magiczne eksperymenty, była miejscem, gdzie Daurgothoth prowadził swoje najbardziej tajemnicze badania. To tutaj odkrywał nowe formy magii i eksperymentował z zaklęciami, tworząc tajemnicze artefakty i eliksiry. Daurgothoth przyciągnął uwagę samej bogini magii Mysty. Choć była ona świadoma jego złowieszczej natury, dostrzegła w nim geniusza w rozwoju tej sztuki. Dlatego też postanowiła nie wtrącać się w jego machinacje, uznając, że jego wkład w magię jest na tyle istotny, by zasługiwał na stanie się jednym z jej wybrańców. Jeśli chodzi o kult smoka, Daurgothoth był mistrzem manipulacji. Początkowo zyskał zaufanie Hulkurkama, wysokiego ranką członka kultu, obiecując dołączenie do ich szeregów. W rzeczywistości jego plan był sprytną zagrywką. Zdobył moc Drakolicza, manipulując rytuałem przemiany, a następnie zabił Hulkurkama, unikając wszelkich więzów z kultem. Dzięki swojej przebiegłości Daurgothoth mógł działać niezależnie, gromadząc moc i wpływy, które z czasem stały się naprawdę ogromne. Działając nie tylko w Waterdeep, ale także w Baldur's Gate, Neverwinter i Secombe, w czasie wściekłości smoków w 1373 próbował przejąć władzę, chcąc zastąpić Sammastera jako przywódcę kultu smoka. Udało mu się to częściowo, tworząc triumvirat z innymi potężnymi postaciami. Jako pierwszy czytelnik gromadził wiedzę Arcane i tworzył nowe zaklęcia oraz magiczne przedmioty dla kultu. Nie zapominajmy o jego sprytnej współpracy z Hainem, drowim przywódcą w 1375.
Wymieniając magiczne przedmioty i tajemnice na wsparcie i trybut, Daurgothoth jeszcze bardziej rozszerzył swoje wpływy. Jego zdolność do nawiązywania korzystnych sojuszy była kluczowa dla dalszego umocnienia jego potęgi. Wyobraź sobie, że ten niesamowity Dracolich przetrwał plagę czarów, ale jak to się stało? Gdy plaga czarów zniszczyła wiele potęg, Daurgothoth przetrwał dzięki swojemu mistrzostwu w magii. Schronił się w stworzonym przez siebie kieszonkowym wymiarze, a jego powrót po odbudowie Wave podczas drugiego zniszczenia oznaczał nowy rozdział w jego historii. Wznawiając działalność, Daurgothoth zaczął organizować kult smoka, dążąc do stworzenia rasy żywych drakoliczów i eliminowania rywali. Podsumowując, historia Daurgothotha to opowieść o nieustającej ambicji, niezrównanej mocy magicznej i sprycie. Jego droga od potężnego czarnego smoka do przerażającego Dracolicza, znanego jako nadciągająca zagłada, ilustruje ewolucję jego potęgi i wpływów. Jego dziedzictwo wciąż nawiedza karty historii Faerunu, a jego mroczne ambicje i działania mają trwały wpływ na świat magii i polityki. To tylko wierzchołek góry lodowej, mrocznej opowieści Daurgothotha. Jego wpływ na Faerun i jego mroczna magia są ciągle obecne, przypominając o przerażającym potencjale niekontrolowanej mocy. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia przy wspólnym stole.